Filip, tak jak wczoraj mecz był wyrównany, to dzisiaj inicjatywa przez moment do Jastrzębia i ten moment wystarczył, żeby stworzyć przewagę. Co możesz powiedzieć o tym meczu?
Mecz był bardzo wyrównany, tak samo jak wczorajszy. Detale zadecydowały o tym, że Jastrzębie dzisiaj wygrało ten mecz. Następne dwa mecze są u nas w domu i już myślimy o nich i skupiamy się na tym, żeby wrócić do tej serii, wygrać dwa mecze i myśleć już o następnych kolejnych spotkaniach, które są przed nami.
Dużo frustracji w naszej grze. Czasami chyba się to przekładało na lodzie. Nie zauważy-, nie zauważyłeś czegoś takiego?
Myślę, że to są play-offy, emocje są zawsze na wysokim poziomie. Zdarzają się też takie sytuacje, że czasami te emocje są za wysoko. Tak jak mówię, zadecydowały dzisiaj, zadecydowały dzisiaj detale i dlatego Jastrzębie wygrało ten mecz.
Jeśli mamy szukać pozytywów z tego meczu, to trzecia tercja, bo trzecia tercja chyba w naszym wykonaniu dzisiaj najlepsza.
Myślę, że można tak powiedzieć. Można w trzeciej tercji po prostu już nie myśleliśmy o tym, co może się wydarzyć, jak będziemy tracić te krążki, tylko po prostu poszliśmy do przodu, staraliśmy się zdobyć dwie bramki, udało nam się zdobyć tylko jedną, niestety.
Wracaliśmy już w serii z zero dwa. Co musi zmienić w naszej grze i w naszej postawie, żeby odwrócić losy tej serii?
Myślę, że musimy być skupieni przez sześćdziesiąt minut i podejmować właściwe decyzje z krążkiem, zdobywać bramki, kiedy te sytuacje się nam przydarzą i przede wszystkim grać odpowiedzialnie w obronie.